Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Bartondo. W dzisiejszym vlogu, odcinku chciałem zaprezentować mój traktor kosiarka. Więc tak, traktor kosiarka Golf 164 SD4. Po lekkich modyfikacjach oczywiście ze strony mojego taty oraz mnie. Będziemy go planować remont i dokładnie powiem, gdzie co będzie się znajdowało, a film będzie z remontu będzie w styczniu, więc musicie zostawić suba, lajka, oczywiście suba z dzwoneczkiem, bo inaczej wam powiadomienia nie przyjdą. A chyba nie chcecie ominąć takiego filmu. I oczywiście wpadajcie na Discorda, gracze Bartonda. Więc tak, na początku zajmijmy się kołami. Koła od wózka i tak. I tu będą przednie błotniki. Będą przednie błotniki dorabiane. Tu mamy maskę oraz grill. Przy grillze raczej będą światła. Takie światła pozycyjne. Dyszel. Drugie koło odblask na razie, bo znalazłem i na razie damy. Oczywiście maska jest otwierana. Już wam pokazuję. Nie jest w najlepszym stanie, ale da się jeździć i to jest najważniejsze. Tu mamy układ kierowniczy, cały mechanizm. Tu mamy podnóżki takie z blachy aluminiowej rychrowanej. Manetka gazu, manetka gazu, manetka hamulca oraz skrzynia biegów. I to jest tak, ta kosiarka nie ma noża do koszenia jakby trawy, tylko jest tam sprzęgło odśrodkowe, idzie pasek i z silnika moc przekazuje tu do skrzyni, a ze skrzyni na tylną oś. Więc tak, do przodu mamy jedynkę, w środku mamy luz, a do tyłu mamy po prostu wsteczny. I tak, pewnie się spytacie, dlaczego tu jest takie śruby. A dlatego, że po prostu podczas jazdy czasami wypadał bieg. A tak jak ten, to nie może się wybić bieg, bo ma ograniczenia. Tak, siedzisko.
Siedzisko na razie taka pianka jest, ale potem będzie jakby gąbka i jak normalne takie krzesło w samochodzie. Błotniki tylnie. Za chwilę dołączą do błotników przednie też. Miejsce na tablicę rejestracyjną. Na razie jej nie ma, bo zgubiła się. Znaczy nie mam takiej tu obramówki i muszę załatwić. Mamy tu dyszel i bolec, żeby przyczepkę, bo już nieraz był transportowany coś. Mamy tu łańcuszek taki przyczepiony do bolca, żeby podczas jazdy po terenach nierównych nie wypadł. Mamy oś, koło zębate, hamulec, akumulator, mocowanie akumulatora, koła. I ogólnie z osią jest tylnią tak, mamy dwie opcje. Bo albo możemy jeździć napędzany na jedno koło, albo z blokadą i wtedy dwa koła ciągną do przodu. Bo tak to lewe ciągnie do przodu, a no prawe to po prostu no, jedzie. Więc tak, tu mamy kluczyki i włącznik, wyłącznik, więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak to pali ta maszyna, a warto, warto. Mamy oczywiście świecę i przejdźmy może do silnika. No i tak, tłumik i tłumik. I ochrona na tłumik. Gaźnik. Tu się reguluje obroty. Oczywiście gaz, filtr, przekaźnik i to jest tak. Sanie. Sanie jest jakby ze strony po lewej stronie, a po prawej jest bez sania i no bez sania we stronę silnika. Mamy plany zrobić tu na tym takie logo, ale zobaczycie, bo ten ma oczywiście na szarpak, tak zwany szarpak, jak normalną kosiarkę odpalacie, albo właśnie rozrusznik, tu jest rozrusznik i może i odpala na kluczyk oczywiście, świeca, No, więc co? Może zobaczymy, jak to pali. Jesteście pewnie ciekawi. Odkładamy, żeby nam nie wyrwało. O, siadamy, miękkie siedzenie nawet. Jest, o, tak. Trochę gazu. Tu mamy kluczyk. Tak, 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 wszystko jest. No i tu teraz wyłączamy. Znaczy, no jak już sama zgasła, to sama, no bo jak nie ma obrotów, to ona sama zgaśnie, no bo wiadomo, to jest stary sprzęt i ten gaźnik, tak trzeba go podregulować, ale pali, chodzi, już nie jedne drifty się robiło w zimę. Więc co? Ja na dzisiaj to tyle. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, lajka w górę. I co? Wpadajcie jeszcze na Discorda. Więc co? Cześć.